Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Lunatyk, a to jest gra Harry Potter i Książę Półkrwi. Eee, był tutaj ślizgon, który kazał nam iść do wieży astronomicznej.
Czy aurorzy otworzyli znowu wieżę astronomiczną?
Sądzę, że tak.
Tak, e, nie wiem jak się tam idzie, a przynajmniej nie pamiętam jak się tam idzie. Może tak. Więc oczywiście wezwie, wezwę Nicka. Okej. Okay. E,
Uwolnić biblioteki.
dobra.
Zgadzam się, zgadzam.
E, o, nawet Nick to był. Przez jakiś czas. Co tu tak ciemno? Nagle się noc stała? Okej. Tam, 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 no.
Gotowane żuki.
Są wszędzie!
A. Okej. Tędy. Wieża astronomiczna. I trzeba tędy przejść. Aha, chyba już wiem gdzie. No ale noc jest. W czasie... Jak jest ciemno, McGonagall nas tam wezwała, tak. Na pewno. Już w to wierzę, jeszcze wysłała ślizgona. Jakoś mi się nie chce wierzyć. To jest jakiś fake. Teraz się tak ładnie wszystko świeci. I z dala to widać. Moment, gdzie tam coś jeszcze? A, tu, to jest ten. Yy. Okej. Wow. Dobra. To było tak tutaj. Z tym, że idąc tu... Zobaczcie, jak się świeci wszystko ładnie. A, czyli wiemy już, że tam jest to. Co? A, tutaj nie powinno być czegoś do rzucania. Hmm. Jakiś kamień? Nie. Nie ma kamienia. Ach. Hmm. Przy okazji tu jest jakieś... O. Nie, za wysoko ptak. Coś tu powinno być do rzucania przecież. O, a może jakaś doniczka tu czy coś? Nie.
Hmm. O, bo tam dalej coś będzie. Tego kamienia się nie da podnieść, czy coś? Nie? Tutaj, o.
Incendio! Wingardium Leviosa!
Dobra, mamy jedno. Popatrzę sobie wyżej. A nuż tam coś będzie. A widelec nie. Hmm, nie, tam już nic nie będzie. Chyba że w dzień to ogarniemy. Dobra, w dzień to ogarniemy. Muzyka się skończyła tak jakoś dziwnie. A tutaj jest... Właśnie, to jest ten lew. Tu będzie trzeba komuś pomóc. Tutaj, ile się orientuję, właśnie nic nie było. To było to... Że nic nie było to. O, ale tu. Tu coś jest. Weźmiemy ławeczkę.
Wingardium Leviosa!
O, idealnie. Ale jak tą ławkę... Tej ławki tam nie zdołam przenieść, co? Znając życie. Nie, dobra, nie. Nie będę się bawić. Mam na co lepszego do roboty. A, dobra. Patrzę sobie tylko na ściany, żeby niczego nie minąć. Zdaje się, że pierwszy raz tu jestem, więc... Znaczy pierwszy raz z wami. Oczywiście tędy już szłam. Hmm. Most wiszący. A, nie byliśmy tu. Nie było nas tu. Na jakimś moście żeśmy byli, nie?
Wingardium Leviosa!
Dobra. No, bo jeszcze nam wyleci. Dobra. Zrobię tak. O, i stąd. Okej. Dokąd prowadzi ten most wiszący? Tak właściwie. Tutaj, tutaj, co tu jest? Hmm.
Wingardium Leviosa!
I spadaj. Nie rozbije się, no patrzcie. Bum, bum. W prawo, w lewo, nie. Spadnie, też się nie rozbije. No, jakie wredne.
No, rozwal się. Chyba że... O! Rzucić, wystarczy rzucić.
Reparo!
Dobra. To jest książka jakaś. Czy myśmy tu nie... Tu góry... Dobra. Nie. Musimy iść za Nickiem. E, gdzie to teraz było? Aha, tam było. Zresztą on za nami tu idzie. To nie jest problem. O. Tam też było godło za tym. Tak, coś czułam, że tam się należy przejść. O. Tutaj nie, tutaj nic. Dobra, to idę, idę. Ale to dużo tego. Tam mam iść. Tak, kojarzę, wiem, że tam mam iść. To co to jest? Takie drzwi niedrzwiowe. A dokąd to prowadzi? Nigdzie, zamknięte. Noż. Jakie wredne. Dobra. Mm, a tam nie było niczego, nie? Nie, nie. Chyba nie. U. Idzie tak przejść? Schody na schody? Jak widać nie. Tam nie, nic nie było. Ale tu? Tu? Ha, jest. Yy, tak, tylko czym by tu rzucić? Dobra, yy, ja czaję, było tu. Czym rzucić?
Wingardium Leviosa!
Spoko. Zauważyłam. O. Dobra. Okej. Okay. Tutaj jest znowu ten. A, lubię zwiedzać. Gdzież tu dojdę? O! A właściwie... A, bo myśmy kiedyś y, natrafili na jakieś drzwi, drzwi, które właśnie były zamknięte. Pamiętam, pamiętam, to chyba musiało być to. Tak, i właściwie już jesteśmy, nie? Tak, tak, to jest tutaj.
No, i co? O.
Czego chcesz, Potter?
Hmm, nie widzę McGonagall, za to widzę dwóch głąbów.
To ty jesteś głąbem, który próbuje zobaczyć kogoś, kogo tu nie ma.
To Malfoy wysłał tę wiadomość.
Ta, bierz go!
Na niego!
No, oczywiście pojedynek. Ale to będzie dosyć
Drętwota! Expelliarmus!
proste, gdyż jak się okazuje, oni walczą osobno.
Levicorpus!
Więc nie jest tak źle. Najpierw jednego, potem drugiego. Walło go? Chyba nie. A, kur- No. No, ale nie uciekaj. Ach. A. Spoko, my mamy dużo życia. To on się musi bronić. No i poleciał. O. Tak, prawidłowo. Dobra, teraz drugi.
Daj, ja spróbuję. No chodź, Potter.
Ach, tak mnie łatwo załatwił. Wstaj, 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 wstaj. Ach. O, ten to ma życia. Kurczę, wstawaj, Harry.
Lewikorpus!
A. Dobra, coś mu nie idzie.
Drętwota!
Harry, teraz zrobisz zupełnie co innego. Przynajmniej wiem, gdzie stoi. No i po nim, w dupę mu jeszcze, o.
Gdzie Malfoy?
Gdzieś, gdzie go nie znajdziesz.
Przestań, głupolu!
Nieważne, i tak stąd nie ucieknie, co nie?
Dobra, trzeba wajchę zrobić, spoko. E, to jest właściwie to samo, co z... Kim to myśmy tam? Z Angeliną? Angelina Johnson albo kto to był? Dobra, weźmiemy najpierw, ale tutaj trochę porobiliśmy. E, no. Dobra. Kliknij ponownie, aby otworzyć bramę, co? Czekajcie, czekajcie, co, co tu jest? Nie, dobra, nieważne.
Reparo!
A ja chcę... O, reparo, no. Nie. Czemu mi to nie działa? Robię cały czas reparo i nic. Dobra. Ale już jest, jest, jest. Tak tylko mi się wtedy powiedziało. Dobra, tu jest parę tego. Tam jest jeszcze... Tu, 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 tak. Okej. Ale moglibyśmy tam iść, ale w sumie tam chyba aktualnie nic nie, się nie znajdziemy. Ale mogę was tam zabrać. E, czym w to walnąć? Tu coś było do walnięcia. A, te krzesła. Krzesła tu były jakieś. E, o, tu. Tak, wiedziałam, że były tu jakieś krzesła. <laughs> Dobra. Okej. Tak, tak. Zbyt stabilne to one nie są. <laughs> Więc rzucanie nimi jest takie...
Nie, nie. Za blisko. O. A, ale już było lepiej. O. Dobra, jest. Okej, to zabiorę was na tą wieżę astronomiczną, chociaż i tak tam jeszcze pójdziemy ze względu na to, że Dumbledore oczywiście nas tam wezwie. A, tu jest ładowanie. A, i tu jest tak. Coś takiego w sumie. W sumie tutaj nic nie ma, nie? Możemy iść po schodach, możemy iść tędy, albo jeszcze nie możemy iść tędy. To to pójdziemy po schodach w górę. I jesteśmy tutaj, a tutaj nic nie ma, bo tutaj jest takie coś i, i tam nic nie ma. No, nie, no to bez sensu, to jest teleskop taki czy coś. Coś takie ala obserwatorium. A. Hmm, coś tu do oglądania jest? O, tam jest boisko do Quidditcha. Nie no, spoko widoczki. Spoko. A zobaczymy z drugiej strony. A tutaj troszkę zamku, tam jest dziedziniec. Ale z góry wygląda tak bardzo... Mm, tak bardzo wymodelowany. Dobra, ale w końcu to granie. E, tak, więc schodzimy tędy. Idź momencik. Myśmy jeszcze tak jakoś... Aha. No, bo można było dwa, na dwa sposoby tam wejść. A nie, tam się nie dało wejść, jeśli e, chcecie mnie o to zapytać. A przynajmniej mi się nie udało. E, teraz pytanie jest takie, o. Tu jest wajcha. Ty krzesło nie potrzebuję w tym momencie. Dobra, i teraz tak.
Reparo!
Nie, nie chcę reparo. Tylko Wingardium Leviosa. Hmm. Ale moment, ty z tej strony... Aha, ja bym cię musiała... Nie wiem. To jest chyba tylko to, tak? Dobra, czy ja cię muszę coś rozwalić? O, właśnie, tak. Yy, I teraz Wingardium Leviosa. Tak. Podejdziemy sobie bliżej. Reparo. No kręcę tą różdżką. Co się... No.
Jeszcze nie. Okej. Teraz Wingardium Leviosa i tak mniej więcej w tą stronę, to się samo tam jakby włoży. Dobra, i się włożyło. No, włożyło się. I super, uciekamy z tego miejsca. No teraz krótka scenka.
A więc Crabbe i Goyle zaatakowali cię. Co w tym dziwnego?
Malfoja z nimi nie było. Czasem nie widać go nawet na mapie Huncwotów. Patrz!
Pewnie go przeoczyłeś. To znaczy, nie może przecież tak po prostu zniknąć.
Puf! Nie ma.
Może Hermiona ma rację, może powinienem zapomnieć o Malfoju i skoncentrować się na Slughornie, ale jak niby mam zdobyć jego wspomnienie?
<laughs> Teraz będzie fajne.
Ron, ja nawet nie wiem, co to jest Horcrux.
Piękny, no nie? Księżyc.
No.
No tak.
Nie mogę przestać o niej myśleć, Harry. Kocham ją. Ale czy ona w ogóle wie, że istnieje? Jak myślisz?
No, miziała się z tobą od miesięcy.
Miziała? Nigdy nie przytulałem Romildy.
Jaki Romildy? Ron, zjadłeś te czekoladki? Dała mi je Romilda Vane, są napełnione eliksirem miłosnym.
Romilda. Znasz ją, Harry? Możesz mnie przedstawić?
Tak, ona... E, ona jest w gabinecie Slughorna, tak, na pewno tam jest, chodźmy.
Cześć, Ron. Odrobiłeś pracę domową z eliksirów?
Hermiono, jesteś dziewczyną.
Dziwię się, że zauważyłeś, Ronaldzie.
Jak sądzisz, czy Romilda wolałaby kwiatki czy czekoladki?
Nie słuchaj go, najadł się eliksiru miłosnego. Zabieram go do gabinetu Slughorna.
Zobaczyć Romildę. Ach, Romilda.
Dobra, słuchajcie. Ee... Będzie fajnie, ale myślę, że tak fajnie się pobawimy dopiero później. Eee, także w tym odcinku to będzie koniec. Eee, następny odcinek jest bardzo obiecujący. Zobaczcie, jak będziemy chodzić Ronem. Jak widać, będzie super. Trzymajcie się, na razie. Cześć.